Hej, tu Kinia Rybicka. Razem z ekipą Polsat Games pojawiliśmy się tu, na pierwszym w historii Randlabie. To tu, w Warszawie, w Espocie, spotykają się dzisiaj najbardziej tęgie umysły programowania i dusze gamingowe. Sprawdźmy, co na nas czeka. Andrzej, czym się zajmujesz?
Tworzeniem gier webowych.
I są to gry, które tworzysz od którego roku?
Tak na poważnie od 2012, natomiast kilka lat wcześniej, będąc frontendowcem, już interesowałem się tematem i sprawdzałem, czy JavaScript to jest język, który umożliwi tworzenie takich gier. Było ciężko, ale dawało radę. Organizujemy też meetupy, hackathony, takie spotkania, ułatwiamy naukę tworzenia gier. Poszukiwałem newslettera, nic takiego nie znalazłem, więc wystartowaliśmy z naszym. Chcieliśmy meetupy w Warszawie o grach webowych, nic nie było, więc zorganizowaliśmy nasze.
Cześć, Arek!
Cześć.
Arek jest organizatorem Randlabu.
Tak, zgadza się, to prawda. Jest to nasze pierwsze wydarzenie tego typu. Postanowiliśmy zrobić je po pandemii w formie offline. No jesteśmy zadowoleni. Ludzie się integrują, jest sporo atrakcji. Wygląda, że się udało.
Skąd pomysł na zorganizowanie takiego wydarzenia?
No właśnie w branży IT ostatnio wszystkie wydarzenia były w formie online, więc stwierdziliśmy, że warto jednak może wrócić do świata realnego, mimo że wszyscy siedzimy przed komputerami, spotkać się, wychillować, pogadać i jakoś zintegrować. Także taki był pomysł i jak widać, ludziom się chyba to spodobało.
Czy jest perspektywa na kolejne takie wydarzenia?
Jak najbardziej chcemy organizować takich wydarzeń więcej, chcemy integrować społeczność IT, ale też programistów, którzy pracują w game devie. Jest to fajna inicjatywa, a tak naprawdę ludzie to oceniają, więc dopóki ludzie będą dopisywać, będziemy to robić. Ci, którzy do nas nie mogą dojechać tutaj w Warszawie, mieli możliwość zobaczenia części merytorycznej online, ale też chcemy dać im możliwość pogrania razem z nami na miejscu, także postaramy się pojawić w różnych miastach. W planach jest Trójmiasto, Kraków. Zobaczymy, co dalej.
Jest ze mną Michał, jeden z prelegentów dzisiejszego wydarzenia. O czym opowiadałeś?
Robiliśmy przegląd takich newsów z ostatnich 6 miesięcy. Chcieliśmy zrobić takie podsumowanie, co najciekawszego się wydarzyło w programowaniu, czy konkretnie to na frontendzie. No i myślę, że poszło nam całkiem nieźle.
Złote rady dla początkującego programisty.
Nie poddawać się, nie frustrować się i nie złościć się na komputer, tylko próbować, aż się uda.
Ze mną jest Piotrek Adamski, menadżer tego przybytku.
Cześć, witam cię.
Jak prowadzi się espot?
O, nie jest łatwo, nie jest łatwo. COVID też daje tutaj we znaki, ale działamy, jesteśmy otwarci, ludzie tutaj przychodzą, grają na komputerach. Mecze pokazujemy piłkarskie też bardzo blisko nam do sportu, nie tylko do e-sportu. Zawodnicy mogą odkryć swój sposób na gaming, więc no jest fajnie, fajne miejsce.
Wypuściliście tutaj parę gwiazdeczek na Ultralidze, coś tam jest, słyszałam, widziałam, tak?
Tak, kilku zawodników tutaj z naszych turniejów LoLa teraz uczestniczy właśnie w Ultralidze, chociażby Maron, Badlyga. Mogliśmy dzisiaj zagrać właśnie w turniej FIFA, który jest na ostatnim etapie właśnie w tej chwili. Teraz panowie kręcą sobie w Formule 1 najlepsze czasy, też fajne nagrody są do wygrania. Jeżeli chodzi o prelekcje, które tutaj były, no to no co tu można powiedzieć, zwykła konferencja tak naprawdę.
Nie uwierzycie, kogo tu spotkałam. Tak, Czarny Piotruś, Czarny Piotruś, totalny szok.
Szok. Szok, niedowierzanie, ale cieszę się, że tu jestem. Espot to fantastyczne miejsce i zawsze, kiedy mam okazję tutaj przyjść, czy na event, czy na turniej, czy na cokolwiek, to zawsze czuję się fantastycznie i każdemu polecam.
Skąd dowiedziałeś się o tym wydarzeniu? Bo myślę, że przyszedłeś tutaj z myślą o Randlabie chyba, nie?
Oczywiście, że tak. To wydarzenie, które śledziłem. Akurat miałem okazję na Facebooku zobaczyć, że było ogłoszenie, że ma miejsce ten event. No i uznałem, że kurczę, może to nie jest do końca coś, czym się zajmuję na co dzień, ale na pewno ciekawa rzecz, którą można eksplorować, więc stwierdziłem, czemu nie wpaść.
Szymon jest sędzią.
Tak, dokładnie, jestem sędzią na stanowisku symulatora. Jest to symulator Formuły F1 bolidu i zajmuję się dbaniem o zasady oraz przeprowadzenie całego turnieju.
Jak znaleźć taką pracę? W ogóle trzeba mieć jakieś szkolenia? Trzeba coś zdać, jakieś testy?
Należy robić to z pasji, czyli żyć e-sportem szeroko pojętym, no i po prostu łapać okazje, jakie nam się w życiu, jakie napotkamy.
Okej, a jak idzie dzisiaj chłopakom jazda?
Dzisiaj mamy zapalonych 4 uczestników, idzie im wzorowo i już w sumie drugą godzinę próbują nabić rekordowe czasy.
Generalnie tam się nie ściga, żeby wygrać czy nie wygrać. Z tego co wiem, to tam mierzą czas i jaki jest najlepszy, ale no ja na tyle słabo się ścigałem w sumie, że tylko dla rozrywki, dla siebie, żebym miał dużo fanu i rzeczywiście miałem, bardzo mi się podobało i było super. Jak ktoś chciałby próbować kiedyś, to absolutnie polecam, chociaż raz spróbować. Wszystko było tak super interaktywne. Po prostu czułeś, jak na przykład jak auto jechało szybciej, to ciężej było skręcić tą kierownicą. Bardzo było to takie, no po prostu interaktywne. I to mi się super podobało, jakby po prostu z perspektywy jakby grania versus po prostu na klawiaturze i myszce, a rzeczywiście jest tak po prostu cały system po prostu, który ma imitować auto.
To było naprawdę fantastyczne wydarzenie. Mogliśmy spotkać się ze swoimi znajomymi i poznać też nowych ludzi, a także pograć w fajne gierki i posłuchać spoko prelekcji. Mam nadzieję, że to wydarzenie będzie miało kolejne edycje, a my w nich będziemy brać udział.